Hej kochani, wchodzę właśnie w ósmy tydzień ciąży. Pierwszym objawem jest chyba to, że wywaliło mnie na twarzy. Nie jestem w stanie się tego pozbyć, bo po prostu nic nie pomaga i po prostu <laughs> chyba trzeba odczekać. Gdzieś tam czytałam, że faktycznie na przełomie tego siódmego, ósmego tygodnia może być wysyp na twarzy. No pryszczy co niemiara, wyglądam jak nastolatka. Ale wiecie co? Stwierdziłam, że walę to, pokażę Wam się, mimo że nie jest to komfortowa sytuacja, wiadomo. No kto by chciał mieć pryszcze tutaj? To nie jest przyjemne. Stwierdziłam, że będę Wam naprawdę pokazywać, jak jest. Brakuje mi tego w polskim internecie, wszystko jest idealizowane, um, szczególnie, <laughs> szczególnie ciąża i poród. Takie mam odczucie, nie wiem jak Wy macie, ale gdzieś tam moim celem tutaj w internecie jest pokazywać po prostu, jak jest naprawdę, a przynajmniej jak może być, czyli nie zawsze idealnie. Tylko szybciutko Wam powiem, że początek ciąży wyglądał tak, że było mi strasznie zimno, to był mój pierwszy objaw ciąży, cholernie zimno. Potem pamiętam, że było niesamowite zmęczenie, spadek samopoczucia, no i miesiączka, która nie przychodziła. Codziennie myślałam, że dostanę miesiączki, bóle w podbrzuszu, nic się nie działo, więc mówię, kurczę, chyba trzeba zrobić test ciążowy. A zrobiłam, no i wyszedł oczywiście pozytywnie. W kolejnych tygodniach miałam ogromną senność, spałam praktycznie na każdej drzemce Nikodema, już teraz jest troszeczkę lepiej. Aczkolwiek jesteśmy teraz w fazie upałów, mamy trzydzieści cztery stopnie, ja jeszcze mieszkam na samej górze i wali nam słońce przez cały dzień. <laughs> Jest to ciężkie, przyznaję, że jest to ciężkie, więc gdzieś tam no, muszę dużo odpoczywać. No i właśnie wysyp na twarzy, tak. A, jeszcze opryszczka mi wyskoczyła, czyli taki jakby spadek odporności i, i w ogóle. Jeszcze miałam dużo stresów, więc wszystko się na siebie nałożyło. Tak wygląda update moich pierwszych tygodni ciąży. No to jeszcze Wam pokażę mieszkanie, bo dziada i baby brak. Także no tak to, słuchajcie, wygląda, taka jest moja prawda. <laughs> Tak wygląda sytuacja. Brak mi sił po prostu, brak mi sił, żeby to wszystko, zobaczcie, ogarnąć. Jest wszystko, jest wszystko, po prostu wybuchła bomba ubraniowo-rzeczowa. <laughs> Myślę, że jak się przeprowadzimy, będzie już znacznie lepiej. Na podłodze jakieś ubrania, które wymagają prasowania, zabawki, także no niestety tak to wygląda. No i może doda Wam to otuchę, ale kuchnia wygląda też tragicznie, nie woła o pomstwę do nieba i po prostu no, no niestety, no niestety, no, no niestety.
No i od razu Was tutaj poproszę i uczulam o jakieś takie bardziej wyrozumiałe i miłe komentarze. Nie mówię, że musicie mi tutaj miło pisać, ale chodzi o to, żeby nie pisać jakichś takich wrednych komentarzy, nawet jak Wam już się na język coś nasuwa. To jest moja prośba do Was, ponieważ uważam, że kobieta w ciąży jest bardzo wrażliwa i to się tyczy nie tylko mnie, ale też wszystkich kobiet w ciąży, ponieważ jest to naprawdę czas wyjątkowy i bardzo łatwo jest wybić się z takiego rytmu i poradzić sobie, przetransformować ten stres, tą złość i tak dalej, a to jednak wpływa na, na samopoczucie, więc tutaj Was bardzo, bardzo proszę. Ja wiem, że na pewno wielu z Was ciśnie się na język coś w stylu Boże, ja to bym nie dopuściła do takiej sytuacji w mieszkaniu i tak dalej. Ja wiem, ja rozumiem, ale po prostu u mnie wygląda to w ten sposób i ja nie będę tutaj specjalnie, mm, po prostu nie chcę specjalnie sprzątać, segregować i tak dalej, tylko chcę naprawdę Wam pokazać, jak jest, bo wiem, że wiele dziewczyn ma bardzo podobnie i szukają takiego wsparcia e, wśród innych osób. E, takie po prostu przyda się tak czasami takie potwierdzenie, tak, u mnie też tak czasami bywa, tak, ja też mam taki czasami etap w życiu, to nie znaczy, że u mnie zawsze tak wygląda, tak, tylko po prostu jest taki moment, że mam spadek samopoczucia, źle się czuję, to jest początek ciąży, ja jestem też realistką, wiem, jak wygląda pierwszy trymestr, że to jest jedna wielka niewiadoma, więc mm, po prostu dbam o to, żeby się dobrze czuć, staram się dobrze czuć. Ja wiem, że to nie wygląda dobrze, ale w momentach, kiedy naprawdę nie mam na nic siły, to tutaj jest twaróg, banan, karob, masło orzechowe, wymieszane wszystko z odrobiną mleka owsianego i taką papkę, <laughs> przekąskę, drugie śniadanie <laughs> je Nikodem i jem ja i słuchajcie, wychodzi nam to na zdrowie, w sensie mi wychodzi na zdrowie, że jem to co Nikoś. No i tak, no i taka polecajka, jakbyście też były dziewczyny zmęczone i nie wiedziały, co dać swoim dzieciom, a macie wyrzuty sumienia, że ciągle jedzą parówki.
On zawsze ma taką buzię po jagodziance.
Trzep, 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 trzep rączki. Wczoraj byłam na wizycie u lekarza, u ginekologa i z miesiączki wyszło, że mam dziewiąty tydzień, że to jest dziewięć tydzień i jeden dzień, a z U S G wyszło osiem dni i sześć, osiem tygodni i sześć dni. A aktualnie jesteśmy na weekend, pojechaliśmy pod Warszawę do takiego miejsca, gdzie jest dużo lasu. Dzisiaj mam wrażenie, że mam mgłę mózgową, mylą mi się słowa i totalnie nie ogarniam nic. Jesteśmy oczywiście z cywilkiem, który się wybiega.
Mi na foczkę.
Super. O, super. Gdzie jedziesz, Nika?
Orać pole.
Orać pole.
Trzymaj się mocno, chłopie.
Mamy tutaj las, mam, mamy tutaj miejsce, żeby cywil właśnie się pokąpał. Ja zawsze celuję w takie, w takie miejsca, żeby cywil też miał możliwość chwilę popływać, bo on naprawdę lubi pływać. Także sobie odpoczywamy. Jest klimka, także przetrwamy te upały. A powiem Wam, że w ciąży, szczególnie na początku, w pierwszym trymestrze, bardzo ciężko znosi się te upały. Myślę, że myślę, że na każdym w sumie etapie ciąży jest to naprawdę, naprawdę ciężkie. Ja niestety nie mogę prowadzić ciąży u tego samego ginekologa, u którego prowadziłam moją pierwszą ciążę, bo on już zajął się w stu procentach endometriozą i nawet nie przyjmuje kobiet w ciąży, także no niestety szukam, szukam, no jestem na etapie szukania ginekolog. Pewnie z tej samej kliniki wybiorę sobie jakąś panią i, i będę się u niej prowadzić. No, U S G będę robić u tego samego pana doktora, więc, więc chociaż tyle pozostanie. No, no jest y, y, odrobina żalu, odrobina smutku, ale dam radę. No i tym samym wkroczyłam już w dziesiąty tydzień, jest równo dziesiąty tydzień i powiem Wam, że mam wrażenie, że troszeczkę staję na nogi, zresztą widać też po mnie, mam siłę, ogarnęłam się, jakby cera też już się poprawiła i no ten ósmy, siódmy, szósty, siódmy, ósmy tydzień był dla mnie bardzo, bardzo, bardzo ciężki i psychicznie, i fizycznie. Natomiast teraz mam wrażenie, że już wychodzę na prostą, pojawiają się mi już takie zachcianki jedzeniowe. Znaczy tego nazwać się nie da. Opitoliłam cztery wielkie opakowania ogórków kiszonych i po prostu na kiszonki mam zarąbistą ochotę. No nie ukrywam, że też wpadłam w taki tryb troszeczkę słodyczowy. Ja słuchajcie, już bardzo długo nie jadłam słodyczy, tak naprawdę od grudnia przestałam jeść słodycze, e, przestałam mieć ochotę na słodkie. Kurde, osa wpadła. Przerwa techniczna na, na wyrzucenie osy z chałupy. No, w każdym razie, od grudnia, tak jak mówiłam, nie jadłam praktycznie w ogóle słodyczy, w ogóle nie miałam na nie ochoty, natomiast teraz w ciąży, no, troszeczkę sobie odpuściłam. Wiem, że może nie powinnam, ale z drugiej strony takie zachcianki są naprawdę bardzo silne i ciężko, ciężko jest e, się nimi oprzeć. E, tak samo jest z mięsem. Ja jakby nie, nie jadam mięsa Natomiast w ciąży gdzieś tam ta biologia już bierze nade mną górę i ja po prostu muszę, muszę jeść mięso. Nie ma, nie ma innej opcji. Jest to coś, co faktycznie sprawia u mnie taki troszeczkę zgrzyt, bo no ja nie jem ze względów też etycznych, ale no nie tylko, ze względów etycznych nie jem, dlatego wiecie, tak, taka sytuacja, kiedy mój organizm po prostu, moje ciało po prostu na widok mięsa aż się rozpływa i po prostu wiem, że mam na to zarąbistą ochotę i wiem, że mój organizm tego potrzebuje, no to ja po prostu nie, nie spinam się, nie, nie ten, tylko po prostu odpuszczam już jakby po pierwszej ciąży wiem, że muszę odpuścić, bo tego potrzebuje mój organizm, żeby być po prostu chyba silną. Ja nie, nie wiem, nie wiem jak to działa. W każdym razie no tak, no mięso jem, staram się po prostu no po prostu no, dbać o siebie, bo to jest chyba naj, najważniejsze, żeby o siebie zadbać. I wiecie, kiedy jestem śpiąca, to śpię, przynajmniej się staram, kiedy jestem zmęczona, to naprawdę odpoczywam, staram się nie przebodźcowywać, to też jest ważne, wiecie, żeby nie scrollować tego TikToka i tak dalej, tylko po prostu zająć się sobą, zająć się swoimi myślami, zająć się swoim życiem i naprawdę odpuścić te ratowanie <laughs> świata całego, bo ciąża to jest wyjątkowy moment, ciąża to jest stan, w którym naprawdę musimy o siebie zadbać. Co tam, Nikoś? Samochód Ci spadł? Trochę się rozgadałam. Zapraszam Was na kolejnego vloga i... Kuźwa, nie wlatuj, tu mówiłam Ci! Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, buziaczki, do zobaczenia, pa!